Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę z krzyżówką i ekstraliniami. Wkład 20 zł. I tak, krzyżówkę wziąłem 25 numer. Jakiś inny, bo zawsze biorę 22, 21, 12. To sobie dzisiaj mówię, a wezmę sobie 25. Jak na razie klęska, nie ma nic, ani jednego słowa. Czyli jak zawsze. Ekstra linię z numerem 4, też tak sobie wziąłem, bo też tak biorę 12, 21, 22, a wziąłem czwórkę. Na razie linii nie ma. Także standard. Czy coś będzie? Nie wiem. Zaraz się okaże. <clears throat> Nie przedłużając, lecimy. Gwiazdeczka by się przydała, kwiatuszek, ale kwiatka raczej już nie będzie, bo już to widzę. Już by trzy linie się utworzyły, ale gwiazdka jak najbardziej. No zobaczymy. No to lecimy. Dzwoneczek. Dzwoneczek. Tu jest dzwoneczek. I tutaj jest dzwoneczek. I tutaj dzwoneczek. I to wszystko. Ptaszek. O, to jeszcze tęcza, która może też wystąpić, bo jej nie ma. To koniec. A jest motylek niestety. Motyl. To tęczy już też nie będzie. Serce jeszcze może by mogło być. Księżyc, ale tak się tylko pocieszam. Serca już też nie będzie. Wszystko się eliminuje. Dobra. Sakwa. Gdzieś chyba widziałem, tu były, nie? Sakwy. I to tyle. Wiatrak. Gdzieś tu był, tu. Dzwonek był? Był. Wiatrak. Tyle. I ostatnie słoń. No czyli porażka. Słonik, słonik. Tu mamy słonia. Nic nie daje. No, korona. Tu jeszcze motyl był.
Słonik nie ma serca. No tak. Czyli ECP. Ekstra linie przegrane. Nadzieja w krzyżówce, żeby znowu na minusie nie być. Jak to bywa. Tu na razie mówię, nie ma nic. Zaczynamy od literki K. Jest w bonusie. K, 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 K. Literka D by się przydała. To już by coś tam się utworzyło. Ale czy to będzie? Tego nie wie nikt. Oko. Pierwsze słowo. Pierwsze słowo oko się utworzyło. Chociaż coś. Literka E. W bonusie nie ma. <clears throat> Tu mamy E. Coś te krzyżówki ostatnio znowu mnie opuściły, a takie fajnie było z nimi. Ja tak i tak będę drapał, bo lubię. Z tym, że nie zawsze wychodzi na dobre. Mówię, ostatnio coś te krzyżówki podupadły. U mnie oczywiście. Bo u niektórych to dają kasiorę, jak tam oglądam. <clears throat> Ale to tak jest. Literka B. I co? Na tyle w drugiej. B. W trzeciej. Nie ma. No. Dobra. J. Aj, te J, J. Tu jest J. Tu jest J. Ale to nam nic nie daje. Tu. Tu. Też nam nic nie daje. To nam oczywiście też nic nie daje. No. Czyli co? Jedziemy dalej. Literka T. Literka T. Właśnie tu było R, ale T, tu było K jeszcze jest. Literka jest koryto. Pierwsze słowo, tu jeszcze R było. No widzicie, ja go puszczam.
Literka T. Nic to nie daje. I koniec. Dobra, lecimy następną. Literka H. Ho, ho, H. I w ostatniej H. No, ale C znowu nie ma i tak to jest. Literka Z. Tu mamy. Już tam, tu jeszcze T było. Literka Z, to już S nie będzie chyba. Z, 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 no. Tak to wygląda, moi drodzy. Z. Jeszcze zostały dwie. Literka P. Mamy P, ale S nie będzie, to już wiadomo. P. W następnej P. I. Czyli wiecie, o co tu już chodzi, nie? Literka S by musiała być, a jest C. No tak. Oczko. I to by było na tyle. Tu będzie brakować. C, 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 C. Moc. I to tyle. Dobra, to wszystko wiemy. Razy 2. O panie, tu by było 200 zł, ale S nie było niestety. C, U. Także no niestety, zła passa trwa nadal. 20 zł wydane, 20 przegrane. Jest tragedia. Lotto górą cały czas. Mówię, od nowego roku strasznie mi idzie, jak pod górkę. Nie wiem, co się stało.
No nic. Zobaczymy, jak dalej tak pójdzie jeszcze trochę, to chyba zrezygnuję z tego drapania, bo kasiory idzie strasznie dużo na to. Tak się mówi, 20 dziennie, 20 dziennie, 20 dziennie, to sobie można policzyć, ile jest na 30 dni, nie? No dobra. Dziękuję wszystkim za komentarze, łapki, subskrypcje. Zapraszam na kanał Basia tu i tam. Kto jeszcze nie był, niech tam wejdzie, subskrypcję da, będzie jej miło. Cieszy się jak dziecko, <laughs> naprawdę fajnie każdą subskrypcję przeżywa. Ech, dobra, także trzymajcie się, pozdrawiam i do następnego. Cześć!